Najpierw musimy zrobić pierwsze takie przetarcia, żeby ruchy powiedziały, każdy z ruchów politycznych, które mają to budować, na czym mu zależy, jaki obszar odpowiedzialności ze względu na obietnice, które złożył, programy, które ma, chciałby realizować. I po takich pierwszych przetarciach będziemy siadali do pisania umowy koalicyjnej. Nam się wydaje dzisiaj, że ta umowa nie powinna mieć kartki ani dwóch kartek, tylko powinna być dużo bardziej szczegółowa. Nie wiem, czy tak szczegółowa jak niemiecka, która, którą negocjowano miesiącami, która zawierała wszystkie możliwe detale dotyczące wszystkich możliwych ustaw, ale na pewno powinna być merytoryczna, obszerna, jawna i taką umowę będziemy chcieli wynegocjować. Tak, uważam, że to dobry pomysł. Umówiliśmy się również na przykład wśród jeszcze w poprzednim, można powiedzieć, parlamencie, że u nas w sprawach światopoglądowych każdy głosuje zgodnie z własnym sumieniem, a nie zgodnie z sumieniem przewodniczącego. Tego będziemy się trzymać i w klubie, i tego będziemy się trzymać również w koalicji. Uważamy, że to nie jest dobry pomysł, żebyśmy teraz, na początku nowych demokratycznych rządów, pokłócili się totalnie o sprawy, co do których nigdy nie będzie zgody między nami, bo każdy z nas ma sumienie uformowane w inny sposób. Będziecie słyszeli wszystkie możliwe giełdy, bazarki. Jeden będzie wychodził i podbijał swoją pozycję i mówił, że ten resort, drugi będzie próbował wetknąć szprychy i powiedzieć, że ten resort. Słuchajcie tego, co mówią liderzy. To my będziemy tak naprawdę te negocjacje prowadzili, za nie odpowiadamy głową. I jeżeli my coś mówimy, każdy z liderów, którzy są tutaj na opozycji czterech, to znaczy, że to, to jest jakoś prawdopodobne. Nie pozabijamy się o resorty z całą pewnością, jesteśmy w stanie to poukładać i co więcej, zrobimy to szybko, jak najszybciej się da, bo chcemy też móc powiedzieć panu prezydentowi, panie prezydencie, my jesteśmy gotowi, a co z panem?
A kiedy tak chcecie powiedzieć właśnie? Kiedy?
Szybko. Zaczęliśmy już rozmawiać. Te rozmowy będą toczyły się w ciągu najbliższych dni. Spodziewam się, że w przyszłym tygodniu wyłoni się już jakiś ramowy obraz tego, co chcielibyśmy poukładać. Przyjdzie czas na umowę koalicyjną, którą też chcielibyśmy mieć szybko. Liczyłbym to w małych tygodniach, a nie w dużych miesiącach, z całą pewnością.